A kto to słyszał? Z przemocą jest jak z kanonadą Szymczyka. Jebło to jebło, po co drążyć? Odpalane w waszych domach granatniki okazują się potem do wyboru pukawką na wodę, normalnym trzaskiem osiadającego budynku, pospolitym pierdem, upuszczoną niechcący brytwanką. Po co drążyć? Nieważne, że dziura na 3 piętra, nieważne, że sprawca ma nadpalone uszy. Nadpalone uszy sprawcy to jedynie dowód na wasze nieustanne kwękanie. Nieważne, że dom nadaje się do wyburzenia, a koszty, jakie temu towarzyszą, przekraczają ludzkie wyobrażenia. Odpalanie granatnika w pomieszczeniu powinno być, samo w sobie, wprawiającą w osłupienie ekstrawagancją i wywołać panikę i popłoch. Ale nic z tego! Mimo oczywistego kretynizmu, który musi być dominującą cechą sprawcy, wydarzenie kozackiego jebnięcia przeobraża się w czyn iście bohaterski, a sam delikwent staje się ofiarą podstępnych okoliczności. Bomba w jego łapach, czy też przypominająca bombę flaszka, jak twierdzi, którą w bezbrzeżnym poczuciu bezkarności celuje w wasze głowy, to świadectwo jego męstwa. To przykład, jak radzić sobie z odbezpieczonym przez określone siły zapalnikiem, gdzie owymi siłami jesteście wy. Bo gdyby nie wasze podłe poczynania, nasz bohater nie musiałby sięgać po tak dramatyczne środki. Wydarzenie okazuje się próbą charakteru kozaka, z której wychodzi zwycięsko. Poraniony, ale żywy. Jest zatem potwierdzeniem jego sprytu i oznaką sił witalnych, o których w podaniach i legendach opowiadać się będzie przez pokolenia przy myśliwskich ogniskach. Co prawda daleki świat połyka w zdumieniu własny język i wodzi nieprzytomnie oczami, próbując pojąć, co się tam w tym kraju nadwiślańskim, że tak się delikatnie wyrażę, odjebuje, ale w naszym grajdole standardy i interpretacje, czym jest przemoc domowa, wymykają się nihilistycznym interpretacjom, a nasze podejście do sprawy odpalanych w pieleszach rodzinnych pocisków armatnich porywa cmokające z podziwu tłumy.
Heroiczne czyny domowych operatorów granatów i kałachów za ich uzasadniony wybuch, a nawet, powiedzmy to otwarcie, konieczny atak są nagradzane i usprawiedliwiane przez system i nic nie jest w stanie zagrozić ich posągowej pozycji, a każda próba draśnięcia ich wizerunku spotyka się z mocną, niczym pierdolnięcie z hołka, odpowiedzią podległych im służb stojących na straży porządku i władzy. Podsumowując, kobiety, pousuwajcie z półek flaszki Dom Perignon, wody grodziskiej gazowanej i żubrówki z trawką, by wasi śmiałkowie herbu Lwie Serce w szale pełnienia obowiązków rodzinnych i obrony honoru pana domu się nie pomylili i nie zmietli w proch waszego bloku, sąsiadującego z nim przedszkola i okolicznej fabryki gwoździ. Bo wiecie, potem to wasza wina. Anita Deskiewicz. Mała rzecz, Miłość i inne przemoce. Opublikowano 2 stycznia 2023 roku.